Clearomizer ProTank dwa to troszeczkę udoskonalona wersja clearomizera ProTank jeden. Różni się ona tym od swojego poprzednika, że możemy cały clearomizer rozebrać, no i umyć. Otwieramy sobie pudełko. Tutaj mamy ulotkę w języku angielskim, instrukcję obsługi. I w komplecie mamy oczywiście nasz clearomizer, pierścień i zapasowe o-ringi do ustnika typu drip tip. Aby nasz clearomizer uruchomić, jak i rozkręcić, pokażę najpierw może jak rozkręcić, żeby wyczyścić. To jest nasza podstawa grzałki. Tutaj jest podstawa samego clearomizera z dwiema uszczelkami, trzeba pamiętać o tym, żeby ich nie zgubić podczas czyszczenia. Tutaj jest metalowa tuleja, o, do której się właśnie przykleiła uszczelka. Korpus i ustnik typu drip tip. Całość sobie możemy złożyć po wyczyszczeniu, po umyciu i oczywiście wysuszeniu wcześniejszym. Wyciągamy sobie jedną grzałeczkę z zestawu, dokręcamy do podstawy. Uzupełniamy nasz clearomizer liquidem, lejąc oczywiście po ściance, nie nalewając bezpośrednio do metalowej rurki po środku. W ten sposób. I nasz clearomizer jest gotowy do użytku. Skręcamy sobie podstawę baterii. Dokręcamy sobie nasz clearomizer do baterii. Oczywiście z pierścieniem bądź bez, jak już chcemy. No i możemy wapować. Nasz clearomizer uzupełniony i przykręcony do baterii jest gotowy do użytku. Jak widać, daje dużo pary. Bardzo dobrze smakuje. Dziękuję za uwagę.
I wanna look and feel years younger, baby. I wanna look.